Maksymalna frekwencja, maksymalne obłożenie, tyle ile osób się mogło zmieścić, to tyle, to tyle osób było na meczach reprezentacji Polski. Fajne było to, że właśnie przychodzili ludzie całymi rodzinami, o, no, z małymi dziećmi, także bardziej tak rodzinnie to było, odczuwało się, ludzie byli ubrani w barwy reprezentacji, i dzieci, i rodzice, i dziadkowie. No, widać było tą atmosferę taką typowo piłkarską. Po, na półfinały i na finał to tak jak pani dzisiaj widzi. Prawie dziewięćdziesiąt procent jest zapełniona sala.
Na razie mało widoczne.
W dzisiejszym meczu kibicuję no, oczywiście Włochom. Od początku obstawiałam, kibicowałam naszej drużynie polskiej, a później jednak za włoską drużyną.
Andrea Pirlo ma za mało miejsca na to, ale też Hiszpanie.